Do głównych zadań krawca należy projektowanie, krojenie materiałów i szycie na miarę bądź według określonych wzorów różnych części odzieży oraz wszelkich akcesoriów, jak na przykład torby skórzane. Rzemieślnik nanosi wzór w postaci wykrojnika na materiał. Po podzieleniu materiału na sekcje rozkraja materiał zgodnie z dokumentacją techniczną. Proces ten wymaga dużej dokładności i precyzji. Materiał po wykrojeniu poddawany jest dalszej obróbce za pomocą specjalnych maszyn. Po obrobieniu rogów w celu złączenia dwóch rodzajów materiału zostaje naniesiona warstwa kleju, po czym wstępnie połączone materiały trafiają do prasy. Następnie za pomocą matrycy wytłacza się logo firmy. Po wstępnej obróbce materiały trafiają do szycia za pomocą maszyn. Finalną obróbkę wykonuje się manualnie z użyciem narzędzi ręcznych. Osoba wykonująca profesję krawiecką powinna być spostrzegawcza, wytrwała, dokładna i skoncentrowana oraz uzdolniona manualnie i technicznie.